Witam. Dzisiaj będę o tym, co zrobić, by zostać zatrudnionym jako konstruktor. Tak, kanał jest nowy, zapraszam do subskrypcji. Komu się podoba, łapka do góry, komu się nie podoba, również łapka do góry. Więc przejdźmy do tematu. Co zrobić, by cię zatrudniono? Po pierwsze, naucz się obsługiwać manualną suwmiarkę. Często jak przychodzili ludzie się zatrudnić, dostawali suwmiarkę i nie potrafili zmierzyć czegoś. A, a mówili, że, że w jakiejś firmie pracowali i toczyli na tokarce na przykład. Ale suwmiarką nie potrafili zmierzyć. A jest to pierwsza rzecz do tego, by zostać wyśmianym właśnie przez pracodawcę. Oprócz suwmiarki jest również mikrometr. Obie, obie rzeczy trzeba umieć obsłużyć. Wiadomo, numeryczne wystarczy tylko zmierzyć i od razu wymiar jest, a tutaj nie, tu trzeba odpowiednio. Kolejny punkt to z jaką dokładnością właśnie taka suwmiarka mierzy. Taka manualna suwmiarka z noniuszem oraz mikrometr. Trzeba się dowiedzieć lub umieć odczytać. Kolejne to, co to jest pole tolerancji? Mało kto wie, co to jest. Co to jest pasowanie? Co to jest chropowatość powierzchni R A oraz R Z? Co oznacza H siedem i H sześć? Mało kto wie, jak przyjdzie po szkole, co to takiego w ogóle jest. Co to jest I T czternaście? Tego też mało kto wie, co to jest. Co to jest pasowanie według stałego wałka lub stałego otworu? Co przedstawia rysunek? To jest pytanie bardzo podchwytliwe dla nowych ludzi, którzy mało coś narysowali cokolwiek w życiu. Dostają właśnie rysunek i muszą wymyślić, jak to działa takie urządzenie. Więc podstawa to jest rysunek, potrafić czytać. Techniczny. Jaki otwór pod M sześć i M osiem? Może takie pytanie paść. Jakie po prostu wiertło pod te otwory? A dwóch tych otworów łatwo się nauczyć. Dwa wymiary każdy. Codziennie będzie się uczył jednego wymiaru i się nauczy tych dwóch wymiarów.
Jak zagwintować otwór? Chodzi o to, by potrafić powiedzieć, jaka, no, w jaki sposób to się wykonuje, czyli wierci się otwór, później się wjeżdża gwintownikiem, że się daje smar, no i tyle. Jak uzyskać otwór na przykład F I sto dwadzieścia H siedem, ktoś zapyta. Może paść odpowiedź, że rozwiertakiem. Niestety będzie to błędna odpowiedź. Pokaż, co narysowałeś, własne rysunki. Trzeba pójść i pokazać właśnie, bo pracodawcy nie obchodzi to, jakie studia ktoś ukończył, co ma napisane gdzieś w C V. Szkoda czasu tego czytać. Najlepiej, najlepiej, gdy ktoś pokaże, co narysował. Że jest prawdziwym konstruktorem, którego interesuje tematyka i że coś właśnie narysował. Na rozmowę idź sam, bez koleżanki i bez mamy. Porządnie ubrany. Pamiętam, jak kiedyś przyszedł właśnie ktoś chciał się zatrudnić i przyszedł z mamą albo z koleżanką, która czekała w przedpokoju. Nie jest to dobrą rzeczą, bo każdy wie dlaczego. Kolejne pytanie to, ile chcesz dostać na wypłatę? To też trzeba mieć ustalone z góry w głowie, by na to pytanie odpowiedzieć. Każdy szuka czegoś innego. Jeżeli się podobało, to łapka w górę. Jeśli nie, również łapka w górę. Jeżeli chcecie, bym rozwinął te punkty lub macie jakieś pytania, to zapraszam na forum lub proszę pisać pod filmikiem. Do zobaczenia.